Siemaneczko mordeczki, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Endi. W dzisiejszym odcineczku z farminga pokażę wam, jak odblokować kilka maszyn do farminga po prostu za darmo, które możecie mieć, ale nie musicie. Są to jakby zawartości ogólne z gry, kody wiadomo macie w opisie, które wpisujecie, zaraz wam pokażę gdzie i jak i co. I będziecie mieli dodatkowe maszynki. Zostawcie łapkę w górę, bo to bardzo motywuje i też będzie dużym wsparciem dla mnie. A jeżeli nie subskrybujesz, to subskrybuj, to nic ci nie kosztuje. Przechodzimy dalej, nie? Dobra, to tak, wchodzimy do zawartość do pobrania i tu mamy zakładeczki, nie? I tak was zastanawiał ten kluczyk. Ja tak sobie poczytałem trochę tak dalej. Dodatkowa zawartość. Co to może być? I właśnie to jest to. Klikamy odblokuj albo spację, tam zależy co chcecie, nie? R, C, N, L, 1, Z, E, E i odblokuj. Odblokowano, patrzcie. Mamy mana na początek. Lecimy dalej. To nie tylko man, nie? Ja mam troszeczkę tych kodów, co ja w ogóle jestem w szoku, bo za darmo? W ogóle to jest taki chyba easter egg, tak mi się wydaje, ale nie jestem pewny, patrzcie. A, Porsche, kurde, mamy, no normalnie Porsche. No i tak fakt faktem, to jest dla mnie szok, że oni tak za darmo dali, tylko kurde nie ogłosili. Chyba serio to jest jakiś easter egg, którego trzeba było odkryć, albo to są kody tych, co miały być w dodatkach premium? <laughs> No to takie trochę wyciekło, no co ja poradzę. No doszedłem do tego, no też nie są źródła ode mnie to, ja to znalazłem fakt faktem i po prostu się z wami dzielę, no bo stwierdziłem, dlaczego nie. Chciałbym, żebyście moi widzowie mieli za darmo pojazdy takiego jak Fenda na przykład, jak Mana, Porsche, Zetora nawet. I dobra, skończyłem na Porsche, nie? Na tym. No to teraz by było S4. Ty, co mnie śmieszy, że tutaj działa. No, suby zostawcie 4, i ty na kanale będzie 6 odcinków i APN, nie wiem do czego tu dopisać. VPN mi się kojarzy, ale no, nie da, nie da. Ale ty, to jest jakaś koszulka. Spoko. Lecimy dalej, widzowie. DTP, DTP, A, C, S i tutaj mamy 6 i co to będzie? Błędny format. Coś źle wpisałem. Ale pytanie co? D, T, P, A. D, T, P, A.
No co, jest źle. Dobra, to ja tu poprawię, bo nie jestem pewny. D, T, P, A, S, C. A dwa razy S. Dobra. Dobra, teraz spodnie. Krótkie jakieś spodenki, jak widzicie. Dobra. A, L, N, H, R, T, Q, F. Dobra. Kolejne. I jeszcze jeden z tych kluczy, co mam, jeżeli się nie pomyliłem. E7 A Q A Q H D D. Czemu mamy dysk tu twardy? A, znowu coś źle, spoko. 7, no zjadłem T, dobra. I tak, mam kluczy raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8. To by było na tyle. Taki króciutki odcineczek. Mamy 8 rzeczy. Wiadomo, klucze macie w opisie, nie da się ich przekopiować. Testowałem, nie działa, ale możecie w każdej chwili sobie je po prostu przepisać i będziecie mieli. Ja życzę wam miłego dzionka lub wieczoru. Wy zostawcie łapkę w górę, bo to bardzo motywuje i ogólnie dla zasięgu, a po drugie możecie podziękować łapką w górę za to, że udzieliłem wam takich kluczy. I jak na tą chwilę, to chyba tutaj już nic więcej ująć, dodać, bo nie mam żadnych więcej kluczy, ale jak jakieś zdobędę, to prawdopodobnie znowu się z wami podzielę, dlatego siemaneczko.